Cześć, nazywam się Marta. W dzisiejszym filmiku razem ze mną nauczycie się bardzo prostego i wesołego tańca o wyspach Bergamutach. Ale dodatkowo nauczymy się też wiersza Jana Brzechwy. Zaczynamy! Moi drodzy, nasza choreografia będzie miała dwie części. Teraz zatańczymy pierwszą część. Powtarzajcie za mną. Wyciągamy nasze dwie rączki wysoko do góry i rysujemy wielkie wyspy. Dokładnie tak, super. Teraz zamieniamy się w kota w butach. Kot w butach jedną rączkę wyciąga do przodu i drugą. I idziemy jak w kot w butach. Bardzo dobrze. Uwaga, kolejny krok. Osioł. Osioł ma na głowie uszy i ruszamy tymi uszkami. Znakomicie, ruszamy uszami. A teraz zamieniamy się w kurę. Kura ma skrzydełka. Nasza kura oprócz ruszania skrzydełkami będzie się obracać. Zaczynamy. Ruszamy skrzydłami i robimy jeden obrót. Super! Kolejny kroczek. Zrywamy jabłka z drzew. Jedną rączką i drugą. Jeszcze raz. Jedną i drugą. I ostatni kroczek. Rysujemy czapkę na głowie. Bardzo ładnie. To uwaga, spróbujmy teraz pierwszą część płynnie. Na wyspach Bergamutach podobno jest kot w butach. Widziano także osła, którego mrówka niosła. Jest kura samograjka, znosząca złote jajka. Na dębach rosną jabłka w gronostajowych czapkach. Bardzo dobrze, to była nasza pierwsza część. Świetnie Wam poszło. Teraz przyszedł czas na naszą drugą część. Powtarzajcie za mną. Wyciągamy nasze rączki do przodu i płyniemy jak wieloryb. Płynie wieloryb. Bardzo dobrze. Teraz wieloryb zakłada na głowę okulary. Zakładamy okulary, świetnie. I uwaga, idziemy w tych okularach. Idziemy, idziemy, idziemy. Kolejny kroczek to będą łososie. Składamy nasze rączki tak i będziemy płynąć. Płyniemy, płyniemy, płyniemy. Do przodu i do tyłu.
I do przodu, i do tyłu. Są też tresowane szczury na wyspach Bergamutach. Zamieniamy się w szczura. Pokazujemy tutaj pazury i idziemy jak szczur. Bardzo dobrze. Szczury są na szczycie szklanej góry, więc nasze rączki zamieniają się w taką szklaną górę. Bardzo dobrze. Ostatni już prawie kroczek. Wyciągamy rączkę do przodu, zamieniamy się w słonia. Tutaj mamy długą trąbę, druga ręka pod tą ręką przechodzi i łapiemy się za nosek. Ruszamy naszą trąbą, świetnie. No to już ostatni, ostatni kroczek, pokazujemy paluszkiem i tylko wysp tych nie ma. Bardzo dobrze. To teraz spróbujemy płynnie drugą część. Uwaga. Jest i wieloryb stary, co nosi okulary. Uczone są łososie w pomidorowym sosie i tresowane szczury na szczycie szklanej góry. Jest słoń z trąbami dwiema i tylko wysp tych nie ma. Świetnie! To teraz zatańczymy całość, ale na razie bez muzyki. Będziemy od razu powtarzać nasz wiersz Jana Brzechwy. Zaczynamy. Na wyspach Bergamutach podobno jest kot w butach. Widziano także osła, którego mrówka niosła. Jest kura samograjka, znosząca złote jajka. Na dębach rosną jabłka w gronostajowych czapkach. Jest i wieloryb stary, co nosi okulary. Uczone są łososie w pomidorowym sosie i tresowane szczury na szczycie szklanej góry. Jest słoń z trąbami dwiema i tylko wysp tych nie ma. Super, moi drodzy, to teraz spróbujemy z muzyką.
Na wyspach Bergamutach podobno jest kot w butach. Widziano także osła, którego mrówka niosła. Jest kura samograjka, znosząca złote jajka. Na dębach rosną jabłka, w gronostajowych czapkach. Jest i wieloryb stary, co nosi okulary. Uczone są łososie w pomidorowym sosie i tresowane szczury na szczycie szklanej góry. Jest słoń z trąbami dwiema i tylko wysp tych nie ma. Na wyspach Bergamutach podobno jest kot w Butach widziano także osła, którego nóżka niosła. Jest kura samograjka, znosząca złote jajka. Na dębach rosną jabłka, w gronostajowych czapkach. Jest i wiewiórek stary, co nosi okulary. Uczone są łososie w pomidorowym sosie. I tresowane szczury na szczycie szklanej góry. Jest skonstruowany dwiera i tylko wysp tych nie ma.
To już koniec naszego pierwszego filmiku. Mam nadzieję, że podobało Wam się Na Wyspach Bergamutach. Zachęcajcie do tańca swoich rodziców, swoje rodzeństwo. Nagrywajcie też filmiki i wysyłajcie je na nasz fanpage na Facebooku, żebyśmy mogli zobaczyć, jak świetnie Wam idzie. Do zobaczenia już niedługo.
Jeśli spodobał się Wam nasz filmik, zachęcamy Was do subskrybowania naszego kanału.
Jeżeli jesteście za mali, żeby to zrobić, poproście rodziców o subskrypcję. Będziecie wtedy na bieżąco ze wszystkimi nowymi filmikami pojawiającymi się na kanale Preschool Creativity.
Znajdziecie nas także na Facebooku i Instagramie.
Pragniemy zaprosić Was także do szkoły tańca Classic Dancesport, w której jesteśmy instruktorami.
Instruktorzy Szkoły Tańca Classic prowadzą zajęcia stacjonarnie w siedzibie szkoły przy ulicy Ostrzyckiej dwa przez cztery, a także w przedszkolach, szkołach i liceach na terenie całej Warszawy i okolic. Zachęcamy również do kontaktu za pośrednictwem strony internetowej w w w kropka classic dance sport kropka p l, na której znajdziecie więcej szczegółowych informacji. Do zobaczenia!